Więc
So, but when you think of your relationship in your life, I don't know what I want to say is, that relationship about your prayer in your life can create change in your life the of your relationship with you and other leaders.
twoja modlitwa musi wejść na nowy poziom. Wierzysz, że twoja modlitwa może przynieść zmianę w twoim życiu i w życiu ludzi, w życiu ludzi i świat, zmienić świat wokół ciebie? Ja wierzę. Jezus często oddalał się od wszystkich, żeby się pomodlić.
You know, Jesus, Jesus, Jesus uh, went alone so that he can speak with God.
Jezus szukał relacji ze swoim tatą. Nawet Jezus. On potrzebował pójść i, i co chwilę, kiedy czytamy Ewangelię, ja się dzisiaj przygotowywałem, czytałem Ewangelię i mówię, Boże, yy, znaczy nie dzisiaj się przygotowałem, ale na dzisiaj się przygotowywałem i kiedy czytałem Ewangelię, mówię, Boże, co Ty chcesz powiedzieć?
Even Jesus needed to time where he just spends and alone and was in the presence of his God. He said, what about so I what about our own uh, time with God?
I to, co zwróciło moją uwagę, że Jezus bardzo często oddalał się od swoich uczniów, oni go co chwilę musieli szukać, znaleźć.
So Jesus time when he just uh, left his disciples and went somewhere alone, and um, and he just always tried to find time to be with his father, to, to be with him, to spend with him, and to hear from, from him instruction what he's supposed to do with his life.
On zazwyczaj był na górze i gdzieś, yy, gdzieś tam zawsze starał się znaleźć czas, żeby spędzić go ze swoim tatą, żeby odebrać od niego instrukcję, żeby z nim pobyć, żeby mieć z nim relację. Bo kiedy, kiedy patrzymy na to, to nasza modlitwa buduje naszą relację z Bogiem.